Serdecznie witam na mojej kolejnej lekcji. Tak się słyszymy co dwa tygodnie praktycznie, ale kontynuujmy to, co zaczęliśmy. Yy, przypominam, że mamy nowy dział, dział prąd elektryczny. Powiedzieliśmy sobie, czym jest natężenie prądu, czym jest napięcie elektryczne, obwód elektryczny, jak są schematy w obwodzie elektrycznym. Więc takie rzeczy sobie powiedzieliśmy na poprzednich zajęciach. Tematem dzisiejszej lekcji są, jak tutaj widzicie, pomiar napięcia elektrycznego i natężenia prądu elektrycznego. Zanim przejdę do samego pomiaru, muszę wspomnieć, jeszcze będziemy mówić o tym na przyszłych lekcjach nawet bym powiedział, ale wspomnimy o rodzajach połączeń elektrycznych. Otóż znamy tak naprawdę trzy, no formalnie dwa, ale ja podam tutaj trzy podpunkty połączeń, rodzaje połączeń elektrycznych. Po pierwsze, łączenie szeregowe. Jak to można byłoby najprościej takie łączenie wyjaśnić? No, to taki rodzaj połączenia elementów elektrycznych, w których jeden koniec elementu łączy się z początkiem y, następnego. Tak? Połączenie takie tworzy pewien szereg, jeden za drugim. Aha, tak. W którym prąd elektryczny musi przepłynąć kolejno przez wszystkie elementy. Tak? Od razu praktycznie widać już, ale o tym też jeszcze będę wspominał na następnej godzinie, że natężenie prądu ma więc taką samą wartość dla wszystkich elementów w połączeniu szeregowym. O, to jest taki schematyczny narysowany obwód, właściwie fragment obwodu, bo to nie jest cały, to nie jest obwód zamknięty, tutaj nie ma nic zamknięcia, nie ma zasilania chociażby też tutaj. Trzech odbiorników. Tutaj napisane jest R jeden, R dwa, R trzy. Czym jest R? Jeszcze oficjalnie nie wiemy, aczkolwiek ze szkoły podstawowej tam wiecie, ma parę rzeczy w końcu, mam nadzieję. Tak? Więc a to na razie nazwijmy odbiornikami prądu elektrycznego R jeden, R dwa, R trzy. Tak? Następne łączenie to łączenie równoległe. No tutaj jakiś taki dziwnie to się nie utworzyło. To miało być inaczej wyglądać. A. A.
A nie chcę, nie chcę, nie, o tak, no już najlepiej niech będzie. Połączenie równoległe to taki rodzaj połączenia z kolei elementów elektrycznych, w których wszystkie końce po jednej i po drugiej stronie połączone są ze sobą, czyli to nie jest tak, że prawo, lewo, prawo, lewo, czyli tutaj na przykład prawa strona R jeden łączy się z lewą stroną R dwa, prawa R dwa z lewą R jeden. Tutaj wszystkie prawe, prawe są, czy lewe są po jednej stronie połączone wspólnie razem. To jest, no a to oznacza, że one są połączone razem. To są czego trzy punkty połączenia, ale to możemy traktować jak nawet jeden wspólny punkt tych trzech odbiorników. No i po drugiej stronie yy, tak samo. Tak? W tych gałęzi, no to teraz nazywamy gałęziami i w każdej z gałęzi może płynąć inny prąd elektryczny, ale o tym powiem sobie na kolejnej którejś tam lekcji. Tak? No i to tak samo powiem sobie o napięciach, też napięcia są podobno jednakowe, ale o tym też będziemy wspominać. Przepraszam. No i jeszcze można połączyć jedno łączenie z drugim, tak zwane łączenie mieszane. Jest to połączenie składające się z różnych kombinacji połączeń szeregowych i równoległych, czyli to nie jest nic nowego. To jest o taki przykład czterech odbiorników R jeden, R dwa, R trzy i R Z jeden. Tutaj coś na pewno to oznaczało na stronie internetowej, której to ściągnąłem. Tak, ale nas to interesuje jako czwarty po prostu odbiornik, to może być po prostu jako R cztery, mógłbym to usunąć i zrobić R cztery. Tak. Ale te trzy tutaj, R jeden, R Z jeden i R trzy są połączone. Ciach, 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 czyli są połączone równolegle, a te trzy z R dwa są połączone szeregowo. Tak, te są równolegle, a te trzy wszystkie razem połączone są z tym jednym szeregowo. Dlaczego o tym wspomniałem? To zajęło nam już sporo filmu. Ano dlatego, że jak będę mówił teraz o woltomierzu i amperomierzu, to w jaki sposób trzeba to łączyć w obwodzie elektrycznym. No i teraz po kolei. Do pomiaru napięcia elektrycznego służy woltomierz. I woltomierz podłączamy do obwodu. Taka zasada równolegle. Tutaj będę miał schemat. Coś wzięło mnie na ziewanie. Schemat obwodu elektrycznego. O, to jest schemat już pełny obwodu, tak najprostszego praktycznie, tak, zasilanie. Jeden odbiornik tak prądu, drugi odbiornik prądu, bo to jest żarówka, to też jest odbiornikiem prądu. No i woltomierz. Woltomierz podłączamy między jednym końcem a drugim końcem, pomiędzy, tak. Tu bym mógł podłączyć jeszcze drugi woltomierz, na przykład tutaj, pomiędzy jednym końcem żarówki a drugim końcem żarówki, tak, tu, tu.
Tutaj mogły być dwa woltomierze, nawet jeszcze mógłbym podłączyć trzeci woltomierz między jednym a drugim końcem zasilania. Tak, gdybym sobie chciał narysować jakiś kolejny woltomierz, to proszę bardzo. Kontur najlepiej czarny i to jeszcze najlepiej troszeczkę grubszy. Tak. To chyba nie wiem, czy wyszło poziomo. Kształt też prosta. Ciach. No tutaj od razu, że czarne niech będzie. No i pogrubić go, bo to jest takie mizerne. To jest tak, tak kreska wyszła nam krótsza, ale to jeszcze przecież nie wszystko. Coś takiego, ale w ten sposób. Kolor oczywiście czarny. To będzie potrzebne za chwileczkę. A, no jeszcze można byłoby faktycznie, skoro wszystko pogrubiam, to to też powinienem pogrubić. No i teraz tutaj ciach. Machamy, robimy. Ale to trochę jest trochę z tym roboty. Jak rysowałem w zeszłym roku, ee, już mi się nie chce robić tym z powrotem. No niech to będzie pod pewnym kątem, to w końcu bez znaczenia. O. Mamy kolejny. No a już nie chce mi się, będzie szybciej jak zrobię chyba w ten sposób. Ciach. To będzie szybsze niż pisanie w środku. Uwierzcie. Tak. No i to byłby inny woltomierz. Tak, zresztą widać, że inny, bo inaczej tak wygląda. <laughs> To żartuję oczywiście, bo na schemacie to nie ma znaczenia, schemat nie pokazuje, jak coś w rzeczywistości wygląda. Do tego schematycznie, tak, inny woltomierz też może być, tak, jakiś woltomierz. I tutaj przy żarówce może być e, następny, tak. No i tak tutaj pokazałem, jak wygląda woltomierz. Taki normalny w rzeczywistości woltomierz, czy miernik tutaj analogowy ze wskazówką, tak. Tutaj jest ten mier, taki miernik.
Do pomiaru natężenia służy z kolei amperomierz. Z kolei podłączamy go do obwodu szeregowo. Tutaj mamy coś takiego: zasilanie, amperomierz i jedno, jeden odbiornik prądu, czyli jakaś żarówka. Zwróćcie uwagę, że amperomierz tak naprawdę z obudowy może wyglądać praktycznie nie do odróżnienia w porównaniu z woltomierzem, czy nawet nie tylko takie tego, tego typu, ale są również bardziej takie laboratoryjne woltomierze czy amperomierze. Naprawdę ciężko je, właściwie nie ma szansy, żeby je odróżnić. Trzeba było sprawdzić do środka, jak to tam wygląda, jak to wygląda w środku. Ale to tak to by wyglądało. Tak się czegoś przyglądam, patrzę, czy coś będzie widoczne, ale powinno to być widoczne. No dobrze, zobaczymy. A obwód połączony jednocześnie z amperomierzem i woltomierzem, zasilanie, źródło, odbiornik prądu żarówka, woltomierz podłączony do końca, właśnie tak jak mówiłem przy tym rysunku, no i amperomierz, tak, woltomierz i amperomierz jednocześnie. To zasilanie jest jakieś dziwne narysowane, mi się to nie podoba, ale już nie chciałem tego zmieniać. Już nie będę zmieniał. W chwili obecnej raczej mało kto używa czegoś takiego. Ja mam, mówiąc szczerze, w pracowni, nawet chyba nawet tak one wyglądają. I ja je lubię. Dlaczego? Bo nie potrzebuję żadnego zasilania. Nie trzeba tam niczego wymieniać, żadnych baterii. A w chwili obecnej używamy mierników uniwersalnych, które to są mierniki cyfrowe. Mogą być jednocześnie woltomierzem i amperomierzem. Popatrzmy, tu po lewej stronie woltomierz, miernik uniwersalny za, według reklamy za niespełna piętnaście złotych, po drugiej za kilkaset złotych, nie żartuję, tak? Więc do użytku domowego proponuję kupić ten tańszy, rzecz jasna, albo jakieś podobne, niekoniecznie tej firmy, będzie nie było, że reklamuję. Tak. Popatrzmy na jedną rzecz. Taki miernik może być i woltomierzem, i amperomierzem. Zwróćmy uwagę, że jak tutaj to pokrętło przestawię na tutaj na no, to akurat ustawione jest najprawdopodobniej, teraz nie wiem, czy, który to jest, która to strona właściwie jest, tak? Czy to jest to ta z tej strony powinienem patrzeć, czy z tej strony. Bo tutaj w tym mierniku widać, że ustawione jest, ustawienie tutaj jest na V z falą, czyli na, prąd, na napięcie prądu przemiennego. Tutaj albo napięcie prądu przemiennego, albo jako opór, jako tak, do, do pomiaru oporu elektrycznego, czyli omomierz, to byłbyśmy nazwali to. Tak? Więc można ustawić sobie odpowiednie napięcie, napięcie prądu stałego, pokrętu przerzucę prądu przemiennego, natężenie, odpowiednie większe, mniejsze i tutaj jako omomierz, nawet możemy mierzyć jeszcze coś innego. Ten miernik widać, że mierzy tu jeszcze jak natężenie też, napięcie, tu jakieś widać częstotliwość.
A mamy coś podobnego. Podobne, podobny przyrząd u nas w szkole. Więc można tutaj mierzyć różne rzeczy. Tutaj są, najczęściej są takie trzy wejścia do niego. To wejście C O M to jest minus, to jest minus, bo tu ma tak, czyli to jest coś takiego jak, jak tutaj nie ma plusa, minusa nie widać, ale tutaj widać minus, a tu mamy drugi jest plus. Tutaj plus można powiedzieć dwa, jedno tu, drugie tu. Jeden plus, ten tutaj na dole, to jest dla woltomierza, omomierza i miliamperomierza, a drugi jest do dziesięciu amperów, jak tutaj widać. Tak samo tutaj, ten po lewej stronie jest do iluś amperów, tutaj jest do dwudziestu amperów maksymalnie, może widzicie. A drugi to jest mikroamperomierz, miliamperomierz, woltomierz, omomierz, częstotliwościomierz. Więc mamy coś y, takiego. W chwili obecnej używamy takie mierniki y, cyfrowe. Y, teraz, jeżeli już taki miernik mamy, jaki wybrać zakres pomiaru? Tak? Łatwo zakres pomiaru wybrać, czyli na przykład jak mierzę napięcie prądem, napięcia stałe, no to czy wybrać dwadzieścia miliwoltów, czy dwa tysiące mili, czy dwadzieścia voltów, czy dwieście, czy tysiąc voltów. Tak? Oto jest takie pytanie, można tak rzec. Jeżeli się orientujemy, jakie będziemy napięcie mniej więcej mierzyć, na, przy, na przykład napięcie sieciowe, które jest dwieście trzydzieści voltów, to wiadomo, ja będę mówił na przykładzie tego miernika po lewej stronie. On ma zakres dwadzieścia, dwieście, tysiąc, więc wiadomo, że wybierzemy tysiąc voltów. Tak? Bo gdybym wybrał dwieście, to on by wskazał, że jest błąd, że jest za duże napięcie. Wskazałby, że jest error, albo że no, by mógł ulec uszkodzeniu, aczkolwiek przy dwieście, dwieście trzydzieści niekoniecznie, ale gdybym ustawił na przykład na dwadzieścia albo dwieście mili, czyli dwa wolty to jest tak naprawdę, dwieście mili, ten, dwa tysiące mili to jest dwa wolty, no to i podłączył mi dwieście trzydzieści voltów, to mógłby ulec uszkodzeniu. A tak jeszcze przy okazji w miernikach cyfrowych tak naprawdę jakbym podłączył odwrotnie plus z minusem, tutaj przy tych na małych prądach, no to większego znaczenia nie ma, nawet wskaże, że jest minus. Przy miernikach analogowych wskazówka się nie wychyli w drugą stronę. Tak? Więc tutaj, tutaj trzeba odpowiednio podłączać plus z minusem. Tutaj aż to takie konieczne nie jest. Jeżeli byłaby to sieć amerykańska, to tam jest podobno sto dziesięć voltów, to nie wybrałbym tysiąca voltów, tylko ustawiłbym zakres pomiarowy na dwieście voltów. Dlaczego w ogóle mamy te zakresy pomiarowe? Tak? Dlaczego nie mamy na przykład na tysiąc i sprawa załatwiona? Wszystko wtedy bym mógłbym mierzyć od razu. Chodzi o to, że wtedy mamy dokładności. Zwróćcie uwagę, tysiąc to są cztery cyfry. Tutaj zwróćcie uwagę na wyświetlaczu. Mamy już trzy cyfry i prawie całe zapełnione jest. To jeszcze czwarta by może by weszła. Nie wiem. Tak? Więc do tysiąca voltów, czyli jeżeli postawię na dokładność, na dokładność, na pomiar do tysiąca voltów, To tutaj będę mógł zmierzyć na przykład tylko do tego tysiąca, ale nie będzie niczego po przecinku. Czyli jak będę mierzył naprawdę małe napięcia, napięcia z bateryjki półtorej woltowe, to mi tylko zmierzy jeden, na przykład nie będzie robił mi tego przecinka. Powie mi, że jest jeden volt. A jest w rzeczywistości na przykład tu jeden przecinek cztery volta, albo jeden przecinek czterdzieści siedem setnych nawet, tak? I wtedy ustawię sobie w, tak na dwa tysiące miliwoltów, czyli wtedy mierzy w miliwoltach. Wtedy to, to, co on tutaj wskazuje, to już jest wtedy w miliwoltach. Tak? Czyli on tutaj będzie miał chyba cztery cyfry, bo jak tutaj może, może mierzyć jeszcze cztery cyfry może być, bo to dwa tysiące może być, tak? Więc chodzi o dokładność pomiaru. Tak? O, tutaj dlaczego wybieramy mniejszy zakres? Dla mniejszych niepewności. Ten miernik po prawej stronie, droższy, paręset złotowy, nie ma zwrócić uwagi zakresu. Co najwyżej ma tylko zakres duży natężenia prądu, i, a reszta jeden zakres, tak? Napięcie, natężenie. On sam automatycznie już widzi, że tak się wyrażę, jakie napięcie podłączę, czy to jest półtorej wolta, czy to jest półtorej tysiąca i on wtedy to już analizuje i już sam to zapisuje, w czym to jest, że to jest V, czyli w woltach, a nie na przykład M V, czyli w miliwoltach. On to pokaże. Tak? Więc dlatego może to też cena jest odpowiednia, tak, tego w porównaniu z tym. No dobrze, ale co się, co się dzieje? Aha, jeżeli bierzemy zbyt mały zakres, to może ulec uszkodzeniu lub ewentualnie może pokazać błąd pomiaru. A jeżeli nie, tak nie wiemy, jakie napięcie lub oczywiście natężenie prądu będziemy mierzyć, co ustawiamy wtedy? Jeżeli nie wiemy, to wtedy automatycznie ustawiamy zawsze największy zakres, czyli tutaj tysiąc voltów, tutaj dziesięć amperów i podłączamy się do tego górnego, tak, wejścia. Tutaj, tutaj dwadzieścia amperów podłączamy się do tego lewego wejścia. Jeżeli miernik wskaże zero lub coś bliskiego zeru, to znaczy, że to może oznaczać, że prąd jest bardzo wtedy słaby, czy napięcie bardzo słabe, więc wtedy zakres sobie odpowiednio zacznę zmniejszać. Tak, do takiego, który mi pasuje. Jeżeli to będzie rzędu półtorej wolta, to do dwóch tysięcy miliwoltów. No aha, jeżeli to będzie półtorej wolta, to do około dwóch tysięcy miliwoltów, czyli dwóch voltów. Tak ustawię sobie zakres. Tak po kolei będę widział, co on mi wskazuje. Tak. Tak samo natężenie prądu. Jeżeli będzie dziesięć amperów podłącza, okaże się, że jest zero wskazuje, no to sprawdzę na dwadzieścia miliamperów, ale oczywiście wtedy się muszę przełączyć stąd, do tego wejścia środkowego, a tutaj z wejścia lewego na wejście prawe. Tak. Ustawiamy na początku zawsze zakres największy z możliwych, tak? Ustawiamy zawsze zakres największy z możliwych, ale oczywiście na początku, to może na, na początku, tak?
Tutaj taki przykład, mam bateryjkę dającą napięcie cztery i pół wolta, ale ja tego nie wiem. Czyli dam na większy zakres tysiąc voltów. Wiem, że to bez sensu. Yy, on może wskazać, że tam coś jest cztery. No to wtedy zakres odpowiednio mu zmniejszę. W tym przypadku ten zakres byłby dwudziestowoltowy w tym przypadku. Tak, o dwa tysiące miliwoltów to jest zbyt mało, tak? dwa wolty to jest za mało. No i teraz jeszcze jedna. W waszym podręczniku jest to też fajnie napisane na, na stronie sześćdziesiątej dziewiątej. To wszystko, co o czym mówię. Tylko że oni mówią o natężeniu prądu. Też można. Yy, jeszcze jedna sprawa. Jeżeli będę zapisywał już potem wynik mojego pomiaru, pamiętajmy o tym, że pomiar nie jest zrobiony idealny, tak? Zawsze jest jakaś niepewność naszego pomiaru, miernik też. Otóż najprościej rzecz mówiąc, tak, oczywiście te rzeczy, zacznijmy od jednej rzeczy, im mniejszy zakres pomiaru, tym mniejsza niepewność bezwzględna pomiaru. Czyli jeżeli mierzę napięcie sieciowe i widzi mi dwieście trzydzieści woltów, to niepewność będzie najprościej mówiąc jeden wolt. Gdy mierzę bateryjkę i mam cztery przecinek czterdzieści siedem wolta, to niepewność jest jedna setna wolta. Tak, ale to niepewność bez, bezwzględna. Tak względna to trzeba byłoby to podzielić przez to. To podzielić e, przez to. Tak, ale widzicie, że jako niepewność wybrałem najmniejszą możliwą wartość podaną przez miernik. Tak naprawdę do końca tak nie jest. W rzeczywistości to jest od jednego do kilku procent. W waszym podręczniku przyjmują notorycznie, że jest to trzy procent i do trzech procent liczą. Tak? Czyli jeżeli to byłoby to, to niepewność byłaby razy trzy setne, więc trzeba byłoby to sprawdzić, ile to by wyszło, kalkulator. No ale to tam dwieście trzydzieści dwa, dwieście trzydzieści dwa razy trzy procent. Aha, bo najpierw miałem zero. dwieście trzydzieści dwa razy, to to jest prawie siedem voltów wychodziłoby, tak? Niepewności. Tutaj oczywiście byłoby rzecz jasna mniej. Jakbym tu wziął trzy procent z tego. Tak? A to niepewność bezwzględna. Yy, ale w miernikach domowych my z reguły nie znamy dokładności tych mierników. Tak? Dlatego podajemy najczęściej niepewność wynikającą z podziałki przyrządu. Tak? W miernikach analogowych to byłaby jedna kreska, tutaj tak jedna kreska, która tam się, się znajduje. A w miernikach cyfrowych to właśnie to, co jest na wyświetlaczu, czyli to, co jest tutaj na wyświetlaczu, czyli ta tysięczna część po, w tym przypadku po przecinku napięcia przemiennego, widzę, bo to jest A C napisane i V wolty.
No dobrze. To jeżeli chodzi o niepewność, ale powtarzam jeszcze raz, w rzeczywistości jest ona, aha, w miernikach analogowych niepewność jest o tyle łatwiej, że ona jest podawana tutaj na, tar-, na, na tablicy, tutaj, tak? Tu jest podawana niepewność. Klasa przyrządu to nazywana jest. Tutaj mam wrażenie, że właśnie niestety ona jest zasłonięta przez wskazówkę. To jest chyba jedynka. Jedynka oznaczałoby, że to byłoby jeden procent. Tak? jeden procent, jedynka jest chyba tam, gdzie jest linia prosta, tutaj bardziej patrząc po lewej stronie, czyli dla prądów stałych, a tutaj chyba zero, coś jest dla prądów przefalowanych, czyli prądów przemiennych. Tak? To jest w procentach podawana niepewność przyrządu. No. Więc tutaj no takie, takie mierniki są bardzo dokładne, wbrew pozorom. W przeciwieństwie do tych zwykłych, najtańszych, te mogą być już dokładniejsze znacznie. I jeszcze jedną rzecz chciałbym wspomnieć a propos pomiarów. Jak zapiszemy ten wyniki. Tak? Otóż przy zapisywaniu wyników pomiarów podajemy tyle cyfr w wyniku, aby zgadzał się rząd wielkości z niepewnością. Na przykład podajemy jeden przecinek czterdzieści cztery wolta plus minus cztery setne wolta. dziewięć dwie dziesiąte wolta plus minus trzy set, trzy dziesiąte. Jeżeli tutaj są dziesiąte części, to też muszą być dziesiąte. Jeżeli tutaj są setne, to tutaj też muszą być setne. Bo tak naprawdę to decyduje o tym, niepewność decyduje o tym, jak powinienem zapisać wynik pomiaru. Oczywiście ta niepewność nie może być mniejsza niż podziałka moja, jasne? Nie jestem w stanie. Jeżeli niepewność wyszłaby mi z ułamkiem w tym mierniku, a miernik wskazuje, czyli na przykład mierzyłbym owo napięcie sieciowe, które podawałem, dwieście trzydzieści dwa wolty, to ja nie mogę napisać, że niepewność jest pół wolta, no bo miernik mi nie wskaże pół. Tak, miernik cyfrowy nie wskaże mi połówki. Więc muszę podać niepewność też w całości. Muszę zaokrąglić, tak, do całych części. Czyli tutaj na przykład nie wolno podawać mi w wyniku tutaj jeszcze o, na przykład jeszcze trzy. Nie wolno podawać, jasne? Ma być tak, jak tutaj jest. Tutaj nie może być jeszcze, jeszcze siedem. Nie, musi być dwa, albo zamienić na trzy, tak jak tam byłaby siódemka. No i tak teraz yy, robiąc podsumowanie. W obwodzie elektrycznym woltomierz podłączamy między dwoma interesującymi nas punktami, a amperomierz trzeba wpiąć do obwodu. Tu jest ładnie narysowany taki obwód. Yy, zasilacz plus minus plus, potem tutaj idzie wyłącznik. Tutaj widzicie jest odwrotnie narysowany plus minus narysowane. To, to było ze strony rosyjskiej, to się nie dziwcie. Autentycznie. Potem tutaj było do żarówki, jest od zasilacza do żarówki.
Plus, ciach, no i tutaj no, do zasilacza na minus, tak? Czyli tutaj powinno być odwrotnie, może to ciach, ciach, tak, na razie. Tu powinno być plus z minusem odwrotnie, albo nie. Nie wstawiajmy tego, tylko wstaw, wstawmy sobie po prostu tutaj ten kształt, to mnie bardzo denerwuje. Tak, to dostrzegłem, ale to strona rosyjska. To nas nie powinno to dziwić. O, to, tylko sobie pogrubmy to jeszcze, tylko żeby to było grubsze. O, lepiej wygląda. Nie mam takiego porządnego rysunku dla amperom, dla woltomierza, więc coś takiego z amperomierzem. No i zadania w podręczniku jeden, dwa i cztery ze strony siedemdziesiątej czwartej. To tyle na tej godzinie. Dziękuję bardzo.